Witam, witam. Porozmawiamy o największym debilu walniętym menelu pod mostem, którego matka rodziła w śmietniku, który nie ma psa, pieniędzy, mieszka gdzieś w piwnicy u swojego dziadka, którego już nie ma, bo go zabił, bo potrzebował pieniędzy, a dziadek nie chciał mu dać.
Ma swoją...
I porozmawiamy o tym.
Starszego zaczyna. I tak, nie stać go na hajs? Na, na nic?
Eee, prze, e, dajcie mi minutkę. Wręcz dajcie mi minutkę, e, bo ten debil nie rozumie. Po prostu e, nadszedł czas pokazania mojego majątku.
O,
E, nie jest to mój cały majątek, ale macie jakieś tu stówy. Jest tu mniej więcej około... No, jest tu około mniej więcej trzy i pół tysiąca polskich złotych.
ja pierdolę.
Nie, tutaj jest około, powiedzmy mniej więcej dwa koła, a jeszcze mam jedną skarbonkę. Gdzie ja ją mam? Tu. Tutaj też jest mniej więcej trochę kasy.
E, elo, wino.
No więc nie gadajmy, że jestem biedakiem, bo jestem o wiele bogatszy od ciebie.
Na przykład, ym, jak to... Bo ja na- wysłałem na live Toriego. Jak nie wiecie, kto to Tori, to zapraszam na jego kanał Tori yy, przez dwa i. I tak, yy, to jest youtuber z tam stoi Leśka. I tak. Yy, ja tam wysłałem złotówkę donata, żeby wpadali na mój kanał, bo organizuję właśnie ten konkurs. A ten dzieciak naiwny się na to nabrał, niby mówi, że jest, że jest normalny i ten. Yy, no i tak. Wpadł na ten kanał mój i od razu zaczął mnie obrażać. No i właśnie to, co wam się wyświetlało. Siema.
E, przepraszam. E, on nie rozumie do końca i pierdzieli głupoty. Ja przyszłem, jego kanał w ogóle poznałem przez to, bo e, byłem na tej e, wojnie donate'ów e, Panda V S Story i tam to jemu wysłałem chyba. Nie, ja chyba nic nie wysłałem, nie pamiętam. Dawno to było. No i widziałem na jego kanale, bo do całego live'a nie oglądałem, że Panda wygrał. I napisałem, po co to robić, skoro usunę ci to na prawach autorskich. Oczywiście on zaczął mnie wyzywać, że ja pierdzielę brednie, nic mu nie usunąłem, no i tak się zaczęło, weź mi nie kłam. Yy, majątek pokazany, yy, film wyjaśniony. I jeszcze szybko wejdźmy do Cold Snipera, bo on też coś nagrał. Więc sobie zobaczmy.
Masz
Ty coś gadasz w końcu, Kondzio, czy ty się zawiesiłeś?
To ja?
Nie.
Co?
O innym.
Co? No co się się odpowiada? Ej. Ty tego nie nagrywałeś, nie?
To, no, nagrywam.
Niestety, no, po prostu też przestań do wszystkich sapać, okej? Bo chciałbym z tobą nagrać jakiś fajny odcinek, na przykład z Minecrafta, byśmy sobie coś porobili. Co ty na
Yy, z tobą jak najbardziej mogę, bo ty jesteś jeszcze spoko. A do tego Brawla to średnio ciebie lubię.
No ale jest jak jest. Ale jeśli... Ja się do wszystkich nie czepiam. I jeszcze odpowiem sobie na kluczowe pytanie tytułu odcinka. Czy hejt na mnie działa i w ogóle coś mi robi? Po pierwsze, nie działa on na mnie. Mam tyle komentarzy, ja niektóre usuwam, niektóre po prostu zaserduszkuję święty spokój. Wiesz... <laughs> X D. No więc, no... Ja już to kończę.
Czułem.
Jest tutaj jeszcze mój kuzyn i ten jego jeszcze mały braciszek.
Aha, dobrze.
I to on wydaje te głosy, nie moja wina, no. Co mam więcej powiedzieć? Cold, ten Cold Sniper, czyli debil, który nie ma w ogóle głowy do niczego i pokażę...
Nie mam matki.
I jest czymś takim.
Au,
Ej, zrób zdjęcie tego i, to, i wyślij to na YouTube.
To jest ten pan, to jest ta świnia z tego YouTube'a. Oczywiście bez obrazy, bo on jest największym pośmiewiskiem, ale Cold Sniper przebija wszystkich. Jeśli nie wiecie co, to sobie wpiszcie to. Yy, yy, to jest on. Puśćcie Leopold, czy jak to się tam nazywa. I to jest film o nim. Jeśli go nie oglądaliście, to obejrzyjcie. To jest film o nim. Tak, o nim. Więc sobie go zobaczcie. Elo.